Witam ponownie, Jacek Żakowski. To jest środowy poranek w TOK FM, teraz 25 minut po siódmej. Jest już z nami Józef Pinior, legenda solidarnościowego podziemia, były eurodeputowany i obecnie senator Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry, panie senatorze.
Dzień dobry.
Czytał pan raport, prawda?
Tak, oczywiście.
I co?
Sprawdziły się nasze najgorsze przypuszczenia dotyczące tych obozów CIA. Okazało się, że to jest jeszcze gorzej niż te informacje, które myśmy mieli. Mówię my, w sensie ci wszyscy, którzy badali te ośrodki śledcze, że tam rzeczywiście doszło do całkowitej degeneracji tej struktury, która w CIA zajmowała się tą sprawą, ale także, powiedziałbym, zaplecza politycznego, dzięki któremu to było możliwe.
W jakim sensie gorzej? No podobno prezydent nie wiedział, Departament Stanu nie wiedział i tak dalej.
Nikt nie wiedział, prawda? Jakoś nam to...
Bo oni okłamywali podobno.
Tak, no historycznie nam to może przypominać różne sytuacje.
Na ogół nikt nie wie, tak. Ale w Polsce wiele osób musiało wiedzieć jednak.
I to także dotyczy, kiedy ja mówię o degeneracji, to mam na myśli także Polskę. Wie pan, to jest coś niesamowitego dla mnie. No, rozmawiamy w takim tygodniu, kiedy mamy tą smutną rocznicę wprowadzenia w Polsce stanu wojennego. Prawda? No, wydawałoby się, że polskie społeczeństwo, jego elity polityczne, co jak co, ale rozumieją kwestię praw człowieka. Że
Nie rozumiem nic.
to jest jednak fundament nowej, demokratycznej Polski po 1989 roku. Natomiast kiedy my się dowiadujemy z raportu, że ja cytuję prawie dosłownie z tej już kultowej w Polsce strony 74 tego raportu, że Polska zaczyna się wahać, czy przyjąć następnego więźnia, czy nie.
Daliśmy 15 milionów
Ale wcześniej jeszcze szef CIA idzie do najwyższych czynników politycznych w kraju. No, wie pan, to jest jednak porażające. To znaczy, kiedy ja mówiłem wielokrotnie w Polsce, mówię o Polsce w tej chwili, kiedy ja mówiłem wielokrotnie w ostatnich latach o takiej ryzyku bananowej republiki, to mówiłem to polemicznie.
w kraju, czyli w Polsce.
Nie myślałem, że tak rzeczywiście jest, no ale z tego raportu. No i to tak to właśnie wygląda. No, szef CIA w kraju jest ważniejszy niż konstytucja, jest ważniejszy niż prawo międzynarodowe. Mówi, słuchajcie, wiecie, tutaj zależy nam na tym, na tym, na tym i czynniki polityczne godzą się na to.
Najwyższe.
To jest jednak nieprawdopodobne.
A jak oni mówią najwyższe, to mają na myśli naszego gościa, prezydenta Kwaśniewskiego, który tu za chwilę będzie, czy kogo?
Bez wątpienia mają na myśli albo prezydenta Kwaśniewskiego, albo premiera Leszka Millera. Najwyższe to są najwyższe.
No dobrze, a jak pan poczuł, bo co mnie to wszystko były są straszne rzeczy, ale to dużo wiedzieliśmy, ale co mnie najbardziej poruszyło, <clears throat> to daliśmy tam, to myślę, 15 milionów dolarów, stali się bardziej elastyczni.
Tak.
To jest tak poniżające.
Tak. To jest nieprawdopodobne. To jest nieprawdopodobne. I teraz, co jest jeszcze gorsze od tego wszystkiego, to ta obojętność wobec tej sytuacji dzisiejszej polskiej sceny politycznej. No właściwie mamy do czynienia z taką sytuacją, że w Ameryce, na której my się wzorujemy, Senat pracuje nad tym przez właściwie wiele lat. Prezydent Obama wydaje...
Ogłasza to w momencie, kiedy republikanie tam mają większość przecież.
Tak, dokładnie. Kiedy prezydent Obama decyduje o tym, że jednak to będzie, to ujrzy światło dzienne, wydaje specjalne oświadczenie o wartościach amerykańskich, u nas nic. Ja czekam na oświadczenie.
Może nam to wartości amerykańskie wystarczają.
Ja czekam na oświadczenie pani premier w tej sprawie, czekam na oświadczenie prezydenta w tej sprawie. No, czekam na to, że polska elita polityczna pokaże,
Oświadczenie było, że to nie popsuje stosunków polsko-amerykańskich.
że polski system polityczny posiada busolę. To w tej chwili robi takie wrażenie, jakbyśmy my utracili busolę. Znaczy, no właściwie nie ma problemu.
A wie pan co, to jest jakiś, pan powiedział system polityczny, a potem pan powiedział my. Mi się wydaje, że drugi wariant jest bliższy prawdy, bo mamy prezydent Obama, widać, że jest poruszany, to nie jest tylko gra polityczna.
Tak, jasne, to jest jasne.
To oświadczenie o amerykańskich wartościach jest szalenie ważne, to będzie historyczny dokument, wydaje mi się, będzie się go przypominało i tak dalej.
Bez wątpienia, bez wątpienia.
Ale mamy bardzo podobną sytuację w Watykanie. Papież Franciszek też wydaje takie oświadczenia, podejmuje takie działania, a polscy biskupi zachowują się wobec nich dokładnie tak samo, jak polscy politycy wobec tego, co robi prezydent Obama.
Inny kościół, to wie pan, inny świat, tak.
Prawda? Znaczy, że to jest inny, jakby inny świat, że tam jest Zachód, w Watykanie jest Zachód, w Waszyngtonie jest Zachód, a tu jest co innego.
A propos kościoła, to znaczy ja mam takie wrażenie, że kościół lokalny, kościół polski, to jest trochę tak jak w czasie schizmy. On się staje nagle innym kościołem, on wychodzi z kościoła uniwersalnego i skupia się wokół jakichś wartości, spraw, które są specyficzne dla tej lokalności. No w tym sensie ja powiedziałem, że to jest inny kościół. Natomiast wracając do tej naszej sprawy, ośrodków śledczych tajnych CIA i tortur. Wie pan, paradoksalnie ja uważam, że polski wymiar sprawiedliwości sprawdził się w tej sprawie. To nie jest tak, że nie zadziałał ten fundament rządów prawa,
Ale Miller nie siedzi.
który myśmy zbudowali, ale sekundę, co ja chcę powiedzieć, który myśmy zbudowali po 1989 roku, bo jednak to śledztwo ruszyło, tak, jednak pojawił się sędzia, pierwszy prezes Sądu Najwyższego, profesor Lech Gardocki, który zadecydował o przekazaniu, o możliwości przekazania tajnych materiałów wywiadu do prokuratury. Coś stało się pozytywnego, to znaczy to państwo pokazało, że Polska jest państwem rządów prawa. I jednocześnie w tym wszystkim mamy do czynienia z takim, powiedziałbym, rozmamłaniem, marazmem. Prokuratura, która prowadzi to śledztwo od 2008 roku i go nieustannie przewleka. Więc prawdopodobnie w tej chwili ten raport dla polskiej prokuratury będzie niewystarczający. Prawda? Podejrzewam, że on będzie niewystarczający, że oni postawią na dywan prezydenta Obamę, że oni tu chcieli, żeby on im przysłał jakieś dokumenty.
Wezwą go na przesłuchanie i wstrzymają śledztwo do czasu, kiedy się nie stawi.
Tak, tak, a on im tutaj jakieś raporty o prawach człowieka wydaje.
Oczywiście, tak.
I
Ale czy właśnie, zastanawiam się, bo oczywiście gra na zwłokę ze strony prokuratury jest widoczna, oczywista i powinna prowadzić do postawienia zarzutów albo prawnych, albo politycznych, tak? Ja uważam, że to jest poważna sprawa, ale ten konsens, że tutaj ani władza, ani opozycja nie jest w stanie odnieść się, no i widzimy teraz w TVN24 siedzi Leszek Miller.
ten
No powinien siedzieć na ławie oskarżonych, tak?
konsens jest obrzydliwy. To znaczy obrzydliwy jest ten konsens chyba większości opinii publicznej, większości mediów, większości klasy politycznej i milczenie społeczeństwa wokół tego, co się stało. To jest rzeczywiście obrzydliwe i to pokazuje, że coś się z nami stało. Mówię o
Znaczy, a może się nie stało, a tylko może po prostu nie stało się nigdy. To dobre, co powoduje, że jednak i w Europie Zachodniej, i w Stanach, nawet jeżeli popełni się taki błąd jak więzienia CIA, prawda, i to był jakaś dewiacja, to potem mechanizm samoregulacyjny się uruchamia. No ten fantastyczny mechanizm, który sprawia, że demokracja jest dobrym systemem, a u nas się nie uruchamia.
u nas się nie uruchomił i to pokazuje zblokowanie także sceny politycznej. To jest taki moment, kiedy w Polsce wyraźnie widać, co to oznacza, że w kraju nie ma lewicy, centrolewicy, liberalnej lewicy, która w coś wierzy. No w coś trzeba wierzyć. Ja mówię w tej chwili o wartościach politycznych, świeckich, związanych z życiem publicznym. Tu mamy do czynienia z taką sytuacją, że właściwie Wszystko jest obojętne. Prawda? Czy były więzienia, czy nie były więzienia, no była jakaś kasa, przepraszam za kolokwializm, tej wypowiedzi. To znaczy, że dobrze, że to działało. I to jest nieprawdopodobne.
Stali się elastyczni.
W tym sensie ja mówię, niech pan zwróci uwagę, że to nie dotyczy tylko tej kwestii.
A.
Prawda? No, podobnie jest z tą konwencją przeciwko przemocy w stosunku do kobiet. No właściwie prawdopodobnie większość parlamentarna jest za. Premier Tusk mówił o tym, że to trzeba zrobić przez wiele lat. I z tego nic nie wynika. I z tego nic nie wynika.
Bo może nie było 15 milionów i nie stali się bardziej elastyczni.
Z tego nic nie wynika. Inna sfera gospodarcza, wejście do sfery euro. No wszyscy, no właśnie większość, Polska liberalna, Polska europejska mówi tak, oczywiście trzeba wejść do sfery euro, to jest konieczne, musimy to zrobić. I znowu z tego nic nie wynika. Z tego nic nie wynika. Tak jak z prawami człowieka. Mamy w Polsce świetnych prawników, mamy świetne wydziały prawa. To społeczeństwo przecież przeszło przez jakąś rewolucję edukacyjną po 1989 roku, patrząc na stosunek ludzi, którzy kończyli wyższe studia, do czasów PRL i nic. I z tego nic nie wynika. Wszyscy mówią o prawach człowieka, to jest jakoś tam fashionable. I z tego nic nie wynika. I to ja nazywam brakiem busoli i obawiam się, jeżeli Polska liberalna, Polska europejska, ona się nie obudzi, ona się nie zmobilizuje, ona nie wytworzy w tej chwili tej busoli dla polityki polskiej, to to się może źle skończyć.
No dobrze, to co mamy zrobić? Mamy 13 grudnia wyjść i krzyczeć Miller do więzienia?
Nie, nie, ale mamy efektywnie działać.
Bo to niech pan zobaczy. Bo tu jest z jednej strony ta akceptacja dlatego, z drugiej wczoraj targają tego Kiszczaka, prawda, bez sensu, staruszka już ledwie żywego, tak?
Tak. Oczywiście, tak.
Żywego, no zgadza się, potrafi się utrzymać na nogach, no ale jednak, tak, to jest komplet. To jest to samo, to jest z tego samego.
To dotyczy bardzo różnych dziedzin. I to, co zostaje właśnie, to takie sytuacje zupełnie surrealistyczne. Zostaje zemsta, prawda? No, tak jak z tym Kiszczakiem nieszczęsnym. Rządy prawa realizują się poprzez pokazanie mocy temu starcowi. Prawda? No przecież to jest sytuacja zupełnie surrealistyczna i ja się obawiam, że jeżeli, powtarzam, Polska liberalna, Polska europejska nie dokona w tej chwili mobilizacji, nie wytworzy tej busoli w bardzo różnych dziedzinach strategii polityki polskiej, to to się zakończy tak jak z PKW.
Groteskowa.
Być może w tej chwili z prokuraturą stanie się to, co się stało z PKW. Nagle się okaże, że to nie działa. I to będzie woda na młyn Polski antyeuropejskiej, antyliberalnej. Dowód na to, że instytucje nie działają i trzeba dokonać przewrotu w takiej lub innej sferze. To jest bardzo niebezpieczny moment polityczny, który moim zdaniem wymaga ogromnej mobilizacji dla Polski liberalnej i europejskiej.
Bardzo dziękuję.